Dzień dobry kochani, no hejka na moim kanale. Zapraszam osoby spod znaku Strzelca na bonus, na nagrodę za ilość wyświetleń. Drugie Strzelce zaraz po koziorożcach uplansowaliście się na drugim miejscu jako osoby, które oglądają kanał najczęściej właśnie spod waszego znaku. I też no właśnie, znaleźliście się na drugim miejscu pod względem ilości wyświetleń w czytaniach. Moi kochani, bonus pod postacią rozkładu miesięcznego na miesiąc październik. Krzyż Celtycki to jest taki rozkład, który jak pamiętacie, osoby, które są nowe, no nie będą pamiętały, ale osoby, które są od początku na kanale, będą pamiętały, że w ubiegłym roku takie czytania były. Zobaczymy, na ile czas pozwoli. Na razie są dla Was w ciągu właśnie jako bonus. Dlatego jesteście jako jedni z pierwszych. Jest czytanie już dla koziorożca na październik i teraz dla Was. No, przewiduję jeszcze taki bonus na miesiąc październik dla byków i to będą te trzy pierwsze miejsca na razie. A zobaczymy, czy w ogóle będą te czytania robione na październik, akurat w tym rozkładzie i tyle. I na dalsze miesiące akurat. Dobra. Dziękuję Wam, kochani, za subskrypcje, lajki i komentarze. Osoby, które nie subskrybują kanału, zapraszam do włączenia subskrypcji, do włączenia dzwonka, bo wtedy nie umknie Wam żadne nowe czytanie. No, będziecie mieć szansę właśnie na takie bonusiki, nagrody, jak osoby, które już dostały. Natomiast co jeszcze? Dziękuję Wam za oglądanie i dziękuję Wam za oglądanie do końca. Moi drodzy, zaczynamy od karty opiekuńczej dla Strzelczyków na październik. Rozkład ogólny na październik dla Strzelczyków, dla wszystkich, dla singli, dla osób w relacjach, w związkach, dla wszystkich z Was. Mamy oczekiwania. Oczekiwania. Oczekiwanie, nawet oczekiwanie. Masz prawo mieć odmienne stanowisko. Czasami bierność jest najlepszym ze wszystkich działań. Moje drogie Strzelce, najwyraźniej w październiku dzieje się coś poza waszą aktywnością, poza waszym działaniem. Czyli nawet kiedy będziecie bierni i pasywni, to właśnie wtedy okaże się, że to było najlepsze dla was. Czyli coś działo się w międzyczasie, kiedy wy nie musieliście przyłożyć do tego kompletnie nic. Ani uwagi, ani myśli, ani działania. Może myśli były, ale nie było działania. No właśnie.
Okaże się, że być może ta bierność w czymś albo brak jakiejś aktywności spowoduje zmianę albo spowoduje, że coś do Was przyjdzie. Samo. To się rzadko zdarza, prawie w ogóle, no ale tu się zdarzy. Drogie strzelce, co na październik dla strzelczyków? Październik 2023. Także moje gratulacje, strzelce. Strzelczyki. Październik 2020. Wow, 3, dobra. Skoro już, to już. Nie będziemy przedłużać. Wasze wyzwanie na miesiąc październik. Kapłanka. Co pomaga lub co przeszkadza? Paź kielichów. Co odchodzi do przeszłości? Świat. Duże, piękne rzeczy się tu zadziewają. Co jest podstawą tej sytuacji? 9 monet. Co macie w głowie i w sercu? Słońce. Wow. Piękna rzecz. Ja to wiedziałam, komu to czytania. Komu się należą. No, naprawdę wam się należały. Należały wam się strzelce. Zresztą koziorożcom też bardzo mają też czytanie pełne nadziei, wiary, udane. Co przyniesie niedaleka przyszłość? Paź monet. Wasza energia na miesiąc październik. Trójka kielichów. Pięknie. Co z zewnątrz? 9 kielichów. Nadzieje lub obawy. Trójka mieczy. Dobra. I rada lub wynik. As monet. No to kochani, to jest w głowie lub w sercu, tu jest wynik. W tle mamy rycerza mieczy, królową mieczy i rycerza monet. I rycerza monet. Powiem Wam, jeśli chodzi o to tło, że idzie do Was szybka informacja. Osoba idzie szybko, działa. Widzicie, Wasza bierność przez jakiś czas spowodowała czyjeś działanie, ruszenie naprzód. To jest wyścig, gonitwa z czasem, do Was, za Wami.
Właśnie do takiej osoby. Słuchajcie, rycerz mieczy może to być osoba spod znaku powietrznego, bliźnięta, waga, wodnik. Jest to najczęściej karta bliźniąt, ale nie musi być. Osoba po 30 roku życia, no jeszcze po tak do 45, do 45 roku życia maksymalnie. Podąża w kierunku takiej królowej mieczy. Ja wiem, że strzelce to nie królowe mieczy, ale w kierunku osoby właśnie po rozwodzie, po przejściach, po bolesnych doświadczeniach. To może być osoba, która wraca lub powraca, z którą mieliście jakieś bolesne doświadczenia, albo wy je przeżyliście, a ta osoba je trochę zadała, może tak być. A jeżeli nie, no to ta osoba wraca jakby po prostu do waszego życia, a jeżeli nie wraca, to jest nową osobą, która szybko podąża w waszym kierunku. Przy czym napotyka tu już jakby wasze zasady, bo wy będziecie dyktować, czy to w pracy, czy w relacji warunki, swoje wymagania stawiacie i ich się trzymacie. Logicznie, racjonalnie, niezależnie, może trochę oschle, może trochę ozięble, ale może po tym właśnie, co było w jakichś poprzednich doświadczeniach, niezależnie czy z tą osobą, czy z inną, wy już na takie coś nie pozwalacie, tak co było, tylko według swoich, na swoich warunkach. Najprawdopodobniej ta osoba te warunki przyjmuje, zgadza się, czy to na relacje, czy to na współpracę, czy na pracę, na waszych warunkach lub na jakieś ustępstwa właśnie. Z tego względu, że mamy tutaj rycerza monet, to może być ta sama osoba, która powoli, małymi krokami. Mogą to być najpierw uczucia przyjacielskie, koleżeńskie, ale nie muszą. To może być po prostu powolny ruch naprzód. To może być od razu relacja, związek, ale powoli, małymi krokami. Nie tak, wiecie, wszystko na raz, tylko wolniej. Postęp, ciągły rozwój, świadomy, ale powolny. W innej sytuacji może być to druga osoba, może być dwóch panów. Dla panów może być jedna kobieta, o którą dwóch z Was walczy. Natomiast dla pani, dla kobiety, to może być, no właśnie, mogą być dwie osoby. Że ta osoba przychodzi szybko z wiadomościami, a tutaj, moi drodzy, no jest ktoś, kto jest z kimś, coś może powoli budujecie, albo jest druga osoba do budowania czegoś razem, jakiejś stabilizacji, jakiegoś dobrobytu. Wy macie w wyzwaniu kapłankę. Widzicie, w waszym wyzwaniu jest dla jednych z was odkrycie jakiejś tajemnicy albo wyjawienie jakiegoś sekretu, jakiejś tajemnicy, może to być wyzwaniem. No właśnie, uzewnętrznienie jakiejś tajemnicy, czy to własnej, czy czyjejś, ale jest to dla kogoś wyzwanie z jakiegoś powodu. Inna kwestia mówi o tym, że wyzwaniem dla kogoś jest po prostu zdrada. Może tak też być, rzadko, ale może być taki podtekst zdrady po prostu. Bo tu jako tako zdrady nie ma, ale wyzwaniem może być to, że może ktoś zdradzał, albo obawiacie się, że wy możecie, czy będziecie musieć kogoś zdradzić w tej sytuacji, tak? Czy wyjawić czyjąś tajemnicę, czy czyjś sekret. Może być też wyzwanie takie dla części strzelców, że wyzwaniem będzie utrzymywanie jakiegoś życia osobistego lub przed resztą społeczeństwa.
Może tak być. Nie wiem, czy przez jakiś czas, czy przez dłuższy czas, to wszystko zależy od Waszej sytuacji, ale możecie z czymś takim się mierzyć w miesiącu październiku. Co pomaga lub przeszkadza? Tutaj pomaga lub przeszkadza paź kielichów. Powiedziałabym, że ten paź kielichów będzie Wam, moje drogie strzelce, pomagał. Dlaczego? Dlatego, że może tak być, że pomogą jakieś miłe wiadomości, jakaś miła wiadomość od kogoś, jakaś randka, zaproszenie na randkę, zaproszenie na spotkanie, jakieś miłe wydarzenie dla Was, też wzruszające, możecie się wzruszyć przy tym. Może się tu właśnie ktoś odezwać z przeszłości, kto zadał Wam ból, jakieś, słuchajcie, no po prostu, tak, no coś zrobił, pojawił się nie wiadomo skąd i znikał. Może tak było, bo rycerz mieczy jest taką osobą, która pojawia się, wiecie, nie wiadomo skąd, zawraca w głowie, robi zamieszanie, konflikt, zamęt i ucieka, i go nie ma, tak? I tu mogła być taka osoba w Waszym życiu, która, no właśnie, wzruszy Was tym, że dostaniecie od niej miłą wiadomość, miłą informację. Może ta osoba wyjawi Wam właśnie, że jednak to był błąd, że chce po prostu, że Wy to jednak Wy i nikt poza Wami nie jest w stanie Wam, wiecie, dorównać. I takie różne sytuacje, w których no ta osoba może być po prostu, może chcieć na nowo, tak, z Wami budować, ale budować już taką stabilizację. Natomiast dla innych z Was to też może, kochani, być taki czas nowych możliwości i mogłoby pomóc danie komuś jakiejś nowej możliwości lub ktoś, gdyby dał Wam taką nową możliwość. Tutaj jest też wsparcie emocjonalne, które by pomogło. Pomogłoby wyznanie miłości. Paź kielichów wyznaje miłość. To mogłoby pomóc, gdybyście powiedzieli tej osobie, na której Wam zależy, jakie macie uczucia wobec niej, tak? Co czujecie? Oczywiście, jeśli miłe. <laughs> No nie, no teraz żartuję. Po prostu uczucia, jakie macie faktycznie. Ewentualnie mogłoby pomóc pójście na jakiś kompromis w trwającym jakimś sporze, w jakimś konflikcie, w jakimś takim zamieszaniu. To mogłoby, moi drodzy, pomóc takie nowe, niestandardowe, świeże podejście, które, no właśnie, które będzie takie niewinne, czyste, prawdziwe i szczere przede wszystkim. Odchodzi do przeszłości świat. Do przeszłości odchodzi zamknięcie pewnego etapu w Waszym życiu, ale z ogromnym sukcesem. Zakończenie jakiegoś etapu, zakończenie jakiejś drogi z dużym sukcesem. To tak jakbyście czekali trochę na to, że to nie przychodziło, nie przychodziło, może ta osoba już nie wróci, nie przeprosi. A tu się może okazać, że Wy zakończacie pewien trudny etap w Waszym życiu, w ogóle jakąś drogę, wędrówkę, ale z sukcesem, ze spełnionym marzeniem, ze spełnionym pragnieniem. Tutaj musiało być zamknięcie czegoś, ale zamyka się to z takim pełnym spełnieniem w tym, co robiliście, w tym, co ukończyliście. Udało się być może coś ukończyć po prostu i zamykacie to z sukcesem. Jakaś muszka. Okej. Co jest podstawą tej sytuacji? Podstawą tej sytuacji jest 9 monet.
Ta dziewiątka monet tutaj u podstawy tego rozkładu, no właśnie, podstawą jest dobrobyt, luksus, radość, wygoda, dobra pozycja społeczna. No chcielibyście coś wygrać, chyba że wygraliście. Może wygraliście właśnie na nowo, nowy początek możliwy z daną osobą lub z kimś zupełnie nowym. Moi drodzy, podstawą jest przede wszystkim to, aby odpocząć od jakiejś ciężkiej pracy. Czy to nad relacją, czy to faktycznie nad pracą zawodową. Podstawą jest to, że Wy macie obecnie duży komfort psychiczny. Posiadacie już te wszystkie zasoby do tego, żeby kochać, żeby pielęgnować relacje, związek, cieszyć się z tego. I chcecie. Tutaj podstawą jest cieszenie się z tego, że ktoś jest w związku, ktoś chce być w związku, ktoś troszczy się o drugą osobę, chce się troszczyć o partnera, o partnerkę i dbać o te uczucia wzajemnie. To, kochani, podstawą jest przede wszystkim dbanie o to i o to też, że związek, że ta relacja ma solidne podstawy. Jeżeli będziecie musieli kogoś, nie wiem, poczujecie, że musicie, jeżeli ktoś faktycznie wróciłby i wy byście musieli kogoś zdradzić czy zostawić, to trochę tu jest takie poczucie tego, że tu jest już silna podstawa, a tutaj ktoś wraca budować jeszcze raz albo kolejną podstawę. A jeżeli nie, to dla innej części z Was jest właśnie informacja, że podstawą tego wszystkiego, co się dzieje, jest jakaś silna podstawa. No co ma silną i solidną podstawę? Zwykle miłość. Jeżeli jest to prawdziwa miłość, to jest to podstawa do tego, żeby budować, żeby się starać, żeby próbować, prawda? Jeżeli to nie jest miłość i cokolwiek innego, to podstawą jest ta stabilizacja, chęć tej stabilizacji, ustabilizowany tryb życia, bezpieczeństwo emocjonalne, materialne. To jest ważne dla Was. Dla osób, które są same, dla singli, to jest w podstawie jest ewidentnie, że poznajecie kogoś nowego. To może być zaproszenie na to spotkanie, na randkę, jakieś wzruszające wydarzenie, wyznanie właśnie miłości. To może być, w tym to pomaga jakby, że coś takiego się wydarza, jakaś miła wiadomość, miły list, miły SMS i tak dalej, miły kontakt i to powoduje, no właśnie, że poznajecie kogoś, kochani, kto będzie podziwiał wasze umiejętności, talenty i chodzi o to, że taką osobę poznajecie. I dlatego w tym momencie no, macie w głowie to słońce. Bo część z Was mogła wybrać samotność z wyboru. Że jesteście samotni, ale z wyboru i nie szukacie drugiej osoby. I to jest też wyzwaniem, że nie szukacie, chcecie utrzymywać swoje życie w tajemnicy przed społeczeństwem, bo może jesteście w jakimś romansie, albo jesteście z więcej niż jedną osobą, spotykacie się, dlatego nie chcecie kogoś na stałe, a tu ktoś ofiaruje, wyznaje miłość i chce na stałe. To też może być właśnie wyzwanie w tym momencie i to, że podstawą jest to, że jesteście same, czy jesteście sami, a tutaj ktoś pojawia się, kto chce, kto wyznaje miłość. I co się pojawia w głowie i w sercu? Pojawia się słońce. Moi drodzy, to słońce, które się pojawia, przede wszystkim no jest dużą zmianą, tak? Tylko ta zmiana Ta zmiana w Was powoduje, że no jest pięknie, spełniają się marzenia, spełniają się pragnienia, Wy to czujecie, macie to w głowie i macie to w sercu. Więc czy ktoś wraca do Waszego życia, czy jest to ktoś nowy, to spełniają się Wasze marzenia. Tutaj no, spełniają się marzenia na wszystko, na ciążę, taką chcianą, na budowanie, na stabilizację, na bycie ze sobą, na to, że to jest przeznaczona miłość, że wierzycie w to, że no, teraz to wszystko się musi udać. No tak, no w słońcu jest jasność, w waszej głowie, w waszym sercu jest jasność. Jeśli ktoś wraca, aby powiedzieć to, co mówiłam wcześniej, to znaczy jest to dla was jasne, że skoro przetrwało to, nie wiem, ileś miesięcy czy ileś lat i ktoś wraca, no to musi to być jasność, że jednak wy. Tylko pytanie, na jak długo ktoś wróci. W głowie jest to słońce, w głowie jest i w sercu ta radość, ten optymizm, ta miłość, tak? Te wspaniałe relacje, budowanie, możliwość budowania jeszcze raz, możliwość budowania pełnej rodziny, możliwość macierzyństwa, możliwość zajścia w ciążę, no takie decyzje, które nawet jeśli nie szukaliście partnera, a pojawia się ta miłość w głowie i w słońcu, no to jest też ta jasność, jest ta klarowność, że no jest to najprawdopodobniej ktoś dla Was, dlatego Wy też tak się czujecie. Niedaleka przyszłość przynosi pazia monet. Przynosi, moi drodzy, rozsądek, rozum, racjonalizm. Przynosi też osobę, albo po prostu przynosi taki czas, w którym no właśnie zostaniecie uwiedzeni albo kogoś uwiedziecie. Może też wyniknąć z tego kwestia taka, że będą w tą relację wkradały się jakieś sprawy związane z finansami. Mogą wkraczać w to finanse, więc trzeba by się zastanowić nad tymi finansami, czy macie porówno, czy któraś z Was ma mniej i tego się obawia, albo żąda od drugiej osoby więcej, czy też chce więcej. No trzeba byłoby porozmawiać o tych oczekiwaniach. Z drugiej strony, jeśli chodzi o uczucia, to one właśnie w pierwszej kolejności są takie przyjacielskie, koleżeńskie, więc jeżeli jest to początek dla singli, nie zdziwcie się, że nie będzie nic od razu wielkie och, wielkie ach i wielkie wow. Nie będzie wielkich, nie wiadomo jakich czynów i działania, tylko właśnie te uczucia będą takie w pierwszej kolejności przyjaźń, koleżeństwo i po pewnym czasie będą one się zmieniały w coś więcej. Tak może być. To może być też taka miłość powiązana z rozsądkiem, więc jeżeli ktoś na nowo wkracza do waszego życia, albo jeśli ktoś nowy jest to zupełnie, to pamiętajcie, że ktoś też dla kogoś jest to informacja, mógł się zdecydować na powrót do was albo na relację z wami ze względu na stabilność, ze względu na materializm, na finanse. Nie wiem, może ktoś nie miał dachu nad głową i wraca, bo chce mieszkać z wami. Może ktoś ma niewystarczająco, a chciałby, nie wiem, czy chciałaby wybudować dom, kupić dom. No i do was wraca, bo wiecie, że na przykład no wasz etat no nie tyle to, Wasz etat na przykład, nie wiem, nie jest jakiś tam, nie wiadomo ile nie zarabiacie, ale macie stały dochód, tak? Wiecie, możecie nawet mieć najniższą krajową, ale na przykład macie stały etat, stały dochód i osoba wie, że no z wami, jak nie wiem, weźmie kredyt, czy weźmiecie kredyt na przykład na dom, czy będziecie chcieli kupić ten dom, no to zawsze będzie, nigdy wam nie braknie. Po prostu może ktoś iść bardziej w kierunku takiej stabilizacji i ugruntowanych podstaw właśnie dlatego, z tego powodu. No więc tutaj trzeba byłoby jeszcze sprawdzić, faktycznie porozmawiać o tym, nie wchodzić może w coś tak nagle szybko, tylko właśnie takimi małymi krokami, żebyście wy dowiedzieli się, dlaczego osoba wraca, albo dlaczego osoba, jak jest nowa, chce z wami coś budować, coś stabilnego od razu lub na przykład się wprowadzać do was. Zwróćcie na to uwagę, czy to nie jest taka relacja bardziej z powodu właśnie materialnych, egzystencjalnych, niż z powodu uczuć, tak? Czy ktoś ma takie te prawdziwe uczucia, bo no tak naprawdę tu ktoś wyznaje te uczucia, ale my tak nie wiemy tak naprawdę, jakie te uczucia tu ma, bo tutaj jest szybko, tak? Szybko, szybko. No ale czemu tak szybko nagle chcesz, nie? Sprawdźmy to, dlaczego chce ktoś tak szybko. Wy jesteście w energii trzech kielichów, radości, zabawy, świętowania, imprezowania, cieszenia się. To może być też radość dzielona wspólnie z partnerem, z partnerką. No właśnie może z tą nową osobą albo z tą, która wraca. Moi drodzy, jesteście w energii też więcej niż jednej osoby, więc tam ten w tle, który był rycerz monet i rycerz mieczy, mogą być dwóch mężczyzn, mogą być dwie kobiety, tak? Mogą być po prostu dwie osoby i wy po prostu, no wiecie, że sobie tutaj wszystko jest super, jest tutaj, są osoby, z którymi wy jesteście blisko, cieszycie się, najbliżsi, radość, świętowanie, imprezy alkoholowe, być może cieszycie się w gronie właśnie przyjaciółek, koleżanek czy też znajomych tym, że kurde, no on czy ona znowu wróciła, tak? I teraz mam dwóch, co tu robić, tak? Dobra, to weźmy za to, weźmy to, że tak powiem, może tu być tak, no dobra, no to możemy się w takim układzie możemy za to się napić, tak, na przykład, no ale tych imprez będzie więcej. Tu może być też tak, że słuchajcie, tu może być też zajście w ciążę, dlatego że to jest wasza energia. Słońce macie w głowie i w sercu, możecie mieć w głowie, myśleć o ciąży, a w trzech kielichach jesteście w takiej energii, więc to się może udać w październiku. Może być tak, że ta radość, zabawa, świętowanie będzie z tego powodu, że udało się zajść w ciążę. I to też jest bardzo możliwe dla kogoś z Was. Energia z zewnątrz to 9 kielichów. 9 kielichów, moje kochane strzelce, mówi o tym, że z zewnątrz przychodzi do Was, moi drodzy, Właśnie, z zewnątrz zamyka się pewien okres w Waszym życiu, pewien ważny etap. Popatrzcie, odchodzi do przeszłości świat, odchodzi z sukcesem i tu zamykacie w dziewiątce być może bycie singlem, bycie singielką się kończy. Może kończyć się pewien etap, okres, który właśnie był taki bierny, pasywny, bo może mieliście kogoś tymczasowo albo na stałe, no ale ktoś wraca albo pojawia się ktoś nowy, no i w tym momencie zamykacie pewien ważny okres w życiu znowu z satysfakcją, z sukcesem, przyjemnie spędzony czas, stabilizacja, przychodzi z zewnątrz stabilizacja, przychodzi osiągnięcie wyznaczonego celu, przychodzi spełnienie, przychodzi ustabilizowany tryb życia i zadowoleny z powodu posiadania tego, co macie, czy to udanej rodziny, czy to bezpieczeństwa finansowego, czy emocjonalnego, czy właśnie tej drugiej osoby. Z zewnątrz może przyjść wygrana, więc jeżeli chcecie, gracie, próbujcie zagrać. Jeśli to robicie od czasu do czasu, może przyjść z zewnątrz wygrana i pomyślne relacje z innymi. Obawiacie się trójki mieczy. No, trójka mieczy jest w obawach, jeżeli osoba kiedyś zdradzała, krzywdziła, obawiacie się tego, że znowu się to powtórzy. Więc to sprawdźcie, czy to na pewno się nie powtórzy, jakie osoba ma zamiary. W nadziei na trójki mieczy to raczej nie ma. To jest raczej tylko i wyłącznie wasza obawa w głowie, w waszych myślach, żeby znowu nie zostać skrzywdzonym, zostawionym, porzuconym i tak dalej. W wyniku jest as monet. As monet, moje kochane strzelczyki, mówi o tym w radzie, abyście wykorzystali nadarzającą się okazję, ponieważ ma ona w sobie ogromny potencjał i jest to dobry czas, by zacząć coś nowego. Więc bierzcie sobie tą relację, jeżeli to nowa osoba, jeżeli osoba wraca, to też to sprawdźcie, bo jest to szansa. As jest szansą w porę podjęta, wykorzystana, zaopiekowana, jak się w to zaangażujecie, jest szansa na tą poprawę, na to spełnienie. No jest tu szansa, bo to jest nowy, ważna znajomość, nowy, ważny interes, nowy, ważny związek to może być, ale jest to szansa. Więc to jest szansa dla innych wynik, bo to jest dążenie do stabilizacji. W wyniku tego wy możecie iść na kompromis, porozumieć się wzajemnie i osiągnąć tą stabilizację w tej relacji, dogadać się na wszystkich płaszczyznach. Możecie planować wspólną przyszłość w wyniku tego, planować wspólne zamieszkanie. Dla singli to jest ktoś naprawdę wyjątkowy, interesujący i w wyniku tego duże powodzenie, adoracje, miłe niespodzianki od partnera. Jest tutaj też możliwa przy tej wygranie, przy tym jest możliwa wygrana taka, wiecie, na loterii. No też. Dziękuję pięknie strzelczykom i do następnego razu. Buziaki, pa pa.